Gościem Boxing News Izu Ugonoh, witaj Izu.
Witam, cześć.
Izu, co u ciebie słychać? Może pierwsze pytanie takie dość pretensjonalne, no ale na pewno kibice są ciekawi, co tam się u Izu dzieje, bo tylko widzieliśmy na portalach społecznościowych, gdzieniegdzie gdzieś tam pojawiały się twoje zdjęcia, krótkie filmiki z tego, że twojego pobytu w Stanach. Jesteś w Polsce, jak wygląda twoja sytuacja obecnie?
No, sytuacja wygląda tak, że jestem w Polsce i w zasadzie pierwsze 2 tygodnie odpoczywałem, jestem już ponad miesiąc czasu. Po tym czasie zacząłem się już ruszać, bo wiadomo, sportowcowi ciężko jest wytrzymać nic nie robiąc. To jest rzeczą oczywistą. A do końca tego miesiąca czekam na informację od mojego menadżera w sprawie promotora, z którym obecnie próbuję dogadać warunki naszej umowy i w zależności od tego, jak się dogada i czy się dogada, w zależności od tego po prostu potoczy się moja przygoda dalej. Tak więc myślę, że jestem w takiej sytuacji, kiedy pomimo tego, że już czekałem tak długo, trenowałem tak ciężko, jeszcze muszę się wykazać cierpliwością i po prostu zobaczymy, dokąd mnie to doprowadzi.
A powiedz coś o twoim menadżerze, promotorze, tym nowym, o którym już wspomniałeś. Kto to jest i czy jest to osoba związana z boksem zawodowym, czy może z innymi sztukami walki, bo ty jakby te konfrontacje wszechstronnych walk wręcz, no jakby masz we krwi, bo chyba tak trzeba otwarcie to powiedzieć.
Znaczy, tak żeby sprostować sprawę, to ja już od dłuższego czasu się skupiłem tylko i wyłącznie na boksie i to przede wszystkim to mentalne nastawienie i tą drogą chciałem iść i dalej jeszcze idę. A jeżeli chodzi o mojego menadżera, to on jest w świecie bokserskim na chwilę obecną bardziej anonimową postacią. Miał jednego miał kilku pięściarzy, ale z jednego pięściarza Vince Phillips zrobił mistrza świata, pomimo że tamten był uzależniony od kokainy. Tak więc ten człowiek jest poniekąd takim cudotwórcą. No i zobaczymy, czy uda mu się zdziałać cuda, jeżeli chodzi o moją postać, tak? O moją osobę. I mówię, spędziłem w Stanach 6 miesięcy, a przez ten czas działo się mnóstwo różnych rzeczy. Nie o wszystkim jakby informowałem. W międzyczasie tak naprawdę to miałem przyjemność współpracować, trenować z 6 różnymi trenerami. Czasami to były tylko jedne sesje, ale no było to dla mnie bardzo cenne. Tak? Z tym pierwszym trenerem Kennym Adamsem trenowałem przez 3 miesiące pierwsze, a później no, coś nam nie wyszło i trzeba było dokonać zmiany i poniekąd dlatego nie doszło do tej walki, którą tak zapowiadałem mniej więcej w maju, tak? Bo po prostu zmienił się trener i trzeba było troszeczkę inaczej układać sprawy.
Więc jakby no, z mojej strony sprawy nie potoczyły się do końca po mojej myśli, bo zakładałem sobie kilka wariantów i żaden z nich nie wyszedł, no ale teraz muszę wyciągnąć jakieś wnioski z tego, a wnioski są takie, że po pierwsze nie na wszystko mamy wpływ. <laughs> To co, <laughs> no ja myślałem, że jak sobie wykreuję w głowie, tak będzie. No kolejne wnioski są takie, że jakby zdałem sobie sprawę z tego, jak wiele musiałem się nauczyć i cieszę się, że dostałem taką szansę, bo tak naprawdę to mogę potraktować ten okres jako taki bonus, który dostałem od mojego menadżera, bo tutaj w Polsce jakby nie było, ten mój trening był taki wyrywkowy, z takiego doskoku, tak? Przyjeżdżałem, w sumie to wszystko robiłem na własną rękę, przyjeżdżałem, bo chciałem się uczyć od trenera Fiodora Łapina i tak mówię, z lewej na prawą, z lewej na prawą, i bardziej to było robione taką siłą woli, żeby po prostu jak najwięcej się nauczyć, bo to w sumie był i cały czas jest moim głównym celem, żeby rozwinąć się jako pięściarz, tak? Bo nie chciałbym czegoś takiego jak przerost formy nad treścią, czyli że pojawiam się wszędzie i mówią o mnie nie wiadomo jakie rzeczy i o nie wiadomo jakim potencjale, ale uważam, że najważniejsze jest przełożenie i przełożenie i czekam na ten swój moment przełożenia, bo ciężko trenowałem, wiem, że się zmieniłem jako fighter, wiem, że dojrzałem, wiem, że moje umiejętności są znacznie większe, ale jakby już nie ode mnie zależy do końca to, kiedy się w ringu pojawię. Sam życzyłbym sobie, żeby w tym roku stoczyć dwie walki i w ten sposób jakby wskoczyć na właściwe tory i żeby ta moja przygoda z boksem się rozwinęła. Czy tak się stanie? Myślę, że dowiemy się już wkrótce.
A w jakiej jesteś formie, Izu, aktualnie? Bo mówisz, że trochę zacząłeś trenować, no patrząc po twojej sylwetce, że tak powiem, mięsień piwny ci nie urósł, jakoś się nie skusiłeś na to, żeby siedzieć na kanapie i nic nie robić, więc wygląda na to, że jesteś człowiekiem, tak jak już zresztą sam powiedziałeś, aktywnym. To jak oceniasz swoją formę na dzień dzisiejszy?
Znaczy, myślę, że to jest w ogóle główną kwestią, od której należałoby zacząć, bo ja nie walczyłem półtorej roku, przepraszam, ale ja przez ten czas wiem, że cały czas dążyłem do wzrostu i cały czas chciałem się rozwijać. Oczywiście sparingi to nie jest to samo co walka, ale mnóstwo z tych sparingów, które zrobiłem, stoczyłem, były, jakby odbywały się poza strefą mojego komfortu, tak, na terenie wroga, że tak powiem. I to po prostu bardzo mnie wzmocniło, bo jak siedziałem w Stanach Zjednoczonych z dala od przyjaciół, z dala od rodziny i te ciągłe treningi, to jednak to wymagało ogromnej takiej siły psychicznej, ogromnej motywacji, dyscypliny. I cieszę się, że tego doświadczyłem, cieszę się, że to przetrwałem, że fizycznie byłem w stanie temu wszystkiemu sprostać. A jeżeli chodzi o moją formę, no uważam, że jest bardzo dobra. Jestem zadowolony z tego, jak się czuję i Myślę, że potrzebowałem kilku tygodni do tego, żeby się porządnie przygotować pod pojedynek. Dodatkowo wzrosłaby moja motywacja, bo ja nawet jak mówię, nie mam walki, to 5-6 razy w tygodniu trenuję, tak więc nie ma tutaj żadnej możliwości, żeby brzuch piwny mi urósł, szczególnie, że piwa dużo nie piję.
A tak już, żeby wyjaśnić całą sprawę, chcesz pozostać w boksie i to jest twój cel, żeby tu być aktywnym, tak? Bo powiem szczerze, że wokół twojej osoby ogromna ilość plotek się pojawia, bo tym bardziej twoja, no nie wiem jak to powiedzieć, przyjaźń z Fenem, tak? Gdzieś tam się pojawiasz jako osoba promująca teraz sztuki walki MMA. Sam widziałem, nawet bodajże dziś się ukazał film z treningu dla Pound Geara chyba bodajże, tak. Firmy, z którą również nasz portal współpracuje. No i tam mówiłeś o technikach faktycznie bokserskich, no ale przez perspektywę zawodnika MMA. To jak to jest, Izu? Powiedz, ty chcesz zostać w tym boksie na 100% i twoim celem jest aktywny powrót właśnie do tej formy walki?
Wiesz co, to jest słuszne pytanie, bo ja jestem bardzo skupiony na tym, żeby to był boks i jestem skupiony na boksie już od dłuższego czasu, tak? Sprawa wygląda tak, że nie trenuję w gymie stricte bokserskim. Mój trener boksu, Maciek Brzostek, po prostu trenuje również zawodników MMA i zawodników K1. I sprawa wygląda tak, że często z tymi ludźmi się najzwyczajniej w świecie przyjaźnię, tak? Przyjaźń z Fenem to jest bardzo duże słowo. Po prostu to wszyscy są ludzie, że tak powiem, ze światka, w którym wszyscy się znamy. Ale prawda jest taka, że jakby ja jestem zdecydowany co do tego, co chcę robić i tak sobie założyłem już jakiś czas temu i chciałbym tą drogą iść, tak? Wszystko, znaczy dużo zależy od tego, jak teraz będzie wyglądała moja sprawa z moim menadżerem, bo jestem, nie ukrywam, jestem już spragniony tego, żeby wskoczyć na te tory, żeby te walki po prostu już były i żebym wiedział, że jestem pięściarzem, a nie tylko o tym gadam.
No właśnie, byłeś, jesteś pięściarzem od wielu, wielu lat. Mieliśmy okazję oglądać cię na galach Knockout Promotion. Rozstałeś się z tą grupą, powiedzmy sobie to otwarcie. Żałujesz tej decyzji, nie żałujesz? No półtora roku przerwy to jest jednak taki trochę koszt i fizyczny, i no pewnie finansowy też pod jakimś względem, jeżeli chodzi o te aspekty.
Nie, no absolutnie nie żałuję. Dlaczego? Dlatego, że rozstałem się z tą grupą, dlatego, że byłem niezadowolony, tak? <laughs> Więc czy żałuję tego? No, są związki, które po prostu trzeba zakończyć, prawda? Na chwilę obecną nie mam żadnych pretensji do nikogo. Wybrałem taką drogę, jaką wybrałem. Czy to jest droga lepsza, czy jest gorsza, to wszystko się ostatecznie okaże, tak? Na chwilę obecną, pomimo tego, że nie było walki, to po prostu zdaję sobie sprawę, jak ten boks w Stanach Zjednoczonych wygląda inaczej i po prostu ilu jest trenerów. I w Polsce też mamy dobrych trenerów, ale cała ta otoczka, mentalność jest inna. Wchodząc do gymu, Sparring partnerzy, z którymi się sparuję, mają inne podejście i uważam, że odsłonięcie na coś takiego może tylko i wyłącznie zadziałać na plus zawodnikowi. Tak więc niezależnie od tego, w którą stronę potoczą się moje losy, mam nadzieję, że ta moja przygoda z boksem ruszy, no to po prostu będę lepszym zawodnikiem. No i taki był też mój cel.
Realnie kiedy możemy cię zobaczyć w ringu?
Realnie w październiku, załóżmy, tak? Ale to jest tylko i wyłącznie założenie, bo mówię, w boksie jest tak wiele niewiadomych, do czego już zdążyłem się przyzwyczaić. Ale nawet nie jestem w stanie na chwilę obecną powiedzieć, czy ta walka odbędzie się w Stanach Zjednoczonych, w Polsce, czy być może w Nowej Zelandii.
A powiedziałeś w Puncherze, no, mówiłeś tam o wielu zresztą ciekawych aspektach, bo jesteśmy przed telewizją Polsat, to tak dla kibiców, którzy tego może nie zauważyli. Może z innej strony cię zapytam, czy miałeś jakieś rozmowy w związku choćby z wizytą w telewizji Polsat na temat tego, żebyś pojawił się na tej najbliższym evencie, na tej gali Polsat Boxing Night?
Nie, jakieś tam pogłoski słyszałem, ale jakby bezpośrednio nie było rozmowy w ogóle o moim występie i osobiście uważam, że to jeszcze nie jest też moment na to, tak? Dlatego, że na chwilę obecną nie ja sam podejmuję decyzji odnośnie tego, co, gdzie i z kim będę robił, tak? Dlatego, że jestem związany z menadżerem, który jakby nie było włożył sporo kasy w to, żebym ja w Las Vegas sobie słonecznym trenował i żebym trenował z dobrymi trenerami, więc jakby mam pewne zobowiązania wobec tego człowieka i jeżeli dojdzie do czegoś takiego, że ktoś coś zaproponuje jemu i razem stwierdzimy, że Izu, fajnie by było, żebyś jednak zawalczył w Polsce, no to wszystko jest do zrobienia, prawda? To nie...
Powiedz, Izu, jak twoja waga? Ile teraz ważysz i w jakiej kategorii kolejne walki będziesz toczył, bo to też pewnie kibiców ciekawi.
Ważę obecnie 102-103 kg i w jakiej kategorii się pojawię w ringu? Założenie jest takie, że w super ciężkiej i już od tego wszystkie sparingi, które robiłem w Stanach Zjednoczonych, były z samymi ciężkimi zawodnikami. Troszeczkę inaczej się z nimi jednak sparuje, walczy, niżeli z cruiserami. Tempo walki jest troszeczkę inne. Co ciekawe, nie jestem w stanie powiedzieć na 100%, że ci ciężcy, z którymi sparowałem, biją mocniej niż zawodnicy z cruiser, ale może też ma to związek z tym, że sam zwiększyłem troszeczkę wagę i zmieniła się troszeczkę moja odporność. Nie jestem w stanie tego powiedzieć. Na dzień dzisiejszy uważam, że będę walczył w tej kategorii, w której się pojawię w ringu. Jak się pojawię w ringu, to wszystko będzie jasne.
Dobra, dzięki wielkie i powodzenia.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam.